Witam Państwa. Jesteśmy niedaleko Warszawy, pod Nieporętem. To gdzieś tutaj, w tej okolicy, w 1831 roku starły się wojska polskie z rosyjskimi. Zwycięska bitwa pod Nieporętem. Ale nie o tym będzie dzisiejszy film. To kolejny odcinek Adama Cynkowego. Będziemy mówić o zupełnie innej walce człowieka z korozją i jej efektami, czyli rdzą. Omówię dwie najbardziej popularne metody, czyli malowanie i cynkowanie ogniowe. Skupię się na malowaniu natryskowym i na malowaniu proszkowym, bo w zasadzie tylko te dwie metody są stosowane przemysłowo. Malowanie natryskowe, nazywane również malowaniem na mokro, ponieważ farby stosowane do tego malowania są w postaci ciekłej, a ich utwardzenie następuje poprzez wyparowanie rozcieńczalnika. Niewątpliwą zaletą tej metody jest możliwość malowania w terenie, ale jak się domyślacie już lub wiecie, malowanie w terenie jest trudne do wykonania ze względu na warunki, jakie tam panują. Za wysoka lub za niska temperatura, za duża wilgotność powietrza, deszcz i inne opady to może utrudniać wykonanie powłoki. Kolejną z metod jest malowanie proszkowe. Jak sama nazwa wskazuje, farba występuje w postaci proszku. Napyla się ją na powierzchnię materiału malowanego, a następnie utwardza w specjalnych piecach. W przeciwieństwie do malowania natryskowego nie da się tego typu malowania wykonać w terenie. Trzeba elementy zdemontować, zawieźć do malarni, oczyścić i dopiero wtedy pomalować. Drugą z omawianych metod jest cynkowanie ogniowe. Wbrew temu, co wskazuje nazwa, nie wykonuje się jego przy pomocy ognia, lecz przez zanurzenie elementów w rozgrzanym do postaci płynnej cynku, w specjalnych do tego przeznaczonych wannach. Przez to zanurzenie następuje reakcja cynku z metalem i niejako cynk wsiąka w powierzchnię stali, tworząc nierozerwalną powłokę. Wróćmy do porównania malowania z cynkowaniem. Niewątpliwą zaletą malowania jest możliwość wykorzystania różnej kolorystyki. Ocynk jest srebrny, a po pewnym czasie lekko szarzeje. Nie przeszkadza to wielu projektantom w zastosowaniu ocynku w minimalistycznych, nowoczesnych designach. Drugą zaletą malowania na mokro jest niewątpliwie możliwość pomalowania konstrukcji o dowolnych gabarytach, czego nie można zrobić w ocynkowniach ogniowych czy malarniach proszkowych. Ale już w tej chwili jesteśmy w stanie cynkować elementy o długości przekraczającej 20 metrów. Niewątpliwą wadą malowania zarówno na mokro, jak i proszkowego jest występowanie korozji podpowłokowej.
Korozja rozwija się pod powłoką i kiedy zobaczymy ją na zewnątrz, zwykle jest bardzo mocno już rozwinięta i wtedy farba schodzi całymi płatami. Z takim rodzajem korozji mamy do czynienia właśnie tutaj. To zjawisko nie występuje w przypadku cynkowania ogniowego, bo jak wspomniałem wcześniej, następuje niejako stopienie warstwy ochronnej w postaci cynku z żelazem. I tam korozja nie ma jak wniknąć. Cynkowanie ogniowe ma jeszcze jedną dużą przewagę nad malowaniem. W procesie cynkowania cynk wlewa się do wewnątrz konstrukcji i zabezpiecza każdą szczelinę, również wewnątrz. Wyobraźcie sobie ogrodzenie, które pomalowaliście tylko od zewnątrz, a korozja zaczyna się wewnątrz słupka. Kiedy już wyjdzie na zewnątrz, w zasadzie słupek jest nie do uratowania. Warstwy malarskie dodatkowo wymagają częstej konserwacji, co bywa bardzo uciążliwe. I dodatkowo odtwarzanie tej powłoki nie zabezpieczy nam nadal konstrukcji od wewnątrz. A jak wygląda sytuacja z ocynkiem? Ocynk wytrzymuje zdecydowanie dłużej. Co prawda ocynk też po pewnym czasie się zużywa, jest coraz cieńszy, ale stal pozostaje w idealnym stanie. Można wówczas konstrukcję zdemontować i ponownie ocynkować. Powłoka taka wytrzymuje nam około 50 lat, więc częste konserwacje nie wchodzą w tym przypadku w rachubę. Różnic pomiędzy malowaniem a cynkowaniem jest na pewno zdecydowanie więcej. Powłoka cynkowa ma nieporównywalną odporność. Już niedługo zobaczycie film, w którym będziemy realizowali prawdziwy crash test powłok, zarówno malarskich, jak i cynkowych. Zapraszam, obserwujcie nasz kanał. No dobrze, a jeśli nie podoba Wam się srebrny kolor, a jednak chcielibyście mieć dobrze zabezpieczoną konstrukcję i jednak w jakimś kolorze, z pomocą przychodzi metoda duplex, czyli cynkowanie i malowanie na tą powierzchnię. Jest dzisiaj ze mną pani doktor Agnieszka Królikowska, specjalizująca się w powłokach antykorozyjnych. Ale zanim zapytamy o powłokę duplex, chciałbym jeszcze dopytać o tak zwany punkt rosy. Na czym to zjawisko polega?
Dzień dobry Państwu. Punkt rosy to jest taki parametr, który mówi nam, czy możemy w danym momencie malować, czy nie możemy. Jeżeli konstrukcja ma jakąś tam temperaturę, a na przykład wieczorem ochładza nam się powietrze dookoła tej konstrukcji, to wtedy na konstrukcji zaczyna się wykraplać woda. I żadne powłoki malarskie tego nie lubią. W związku z tym jest to coś, czego trzeba unikać. Różnica temperatur między temperaturą powietrza, która jest, i temperaturą konstrukcji Powinna wynosić zawsze powyżej 3 stopni Celsjusza, żeby wykraplanie nie było groźne.
Czy to to samo zjawisko, które występuje na wyciąganej na przykład zimnej butelce z lodówki, kiedy pokrywa się ona nam właśnie takim zimnym, zimnym nalotem?
To jest idealny przykład i sądzę, że wszyscy z Państwa go świetnie zapamiętają.
Wróćmy do metody duplex. Pani doktor, czy stosowanie dupleksu to tylko kolor, czy dodatkowo dupleks wydłuża nam trwałość powłoki?
Nie ma jednoznacznej odpowiedzi na to pytanie. Proszę zdać sobie sprawę, że jest to połączenie dwóch zupełnie różnych substancji. Powłoki cynkowej i powłoki malarskiej. I one muszą ze sobą dobrze współpracować.
Czy istnieją w takim bądź razie jakieś zagrożenia, jeśli to dopasowanie pomiędzy tymi dwiema powłokami nie jest idealne?
Zawsze, żeby coś dobrze współpracowało, tak samo przy powłokach, jak i w stosunkach międzyludzkich, musi być spełnione bardzo dużo wymagań. W przypadku dupleksu musi być bardzo dobrze przygotowana powłoka cynkowa. To znaczy należy ją albo lekko schropowacić przez delikatne omiatanie ścierniwem, albo należy nałożyć powłoki konwersyjne. To są takie specjalne powłoki, cieniutkie, prawie niewidzialne, ale one poprawiają bardzo przyczepność powłok. Bo głównym problemem w systemach dupleks jest to przyczepność powłoki malarskiej do powłoki cynkowej. Proszę Państwa, jest takie powszechne stwierdzenie, że między powłokami cynkowymi a powłokami malarskimi występuje efekt synergiczny. To takie mądre słowo, które po prostu oznacza to, że one ze sobą współpracują i ich wspólna trwałość jest większa niż dodana do siebie trwałość jednej i trwałość drugiej powłoki. I jest to prawda, bo mamy oczywiście barierę zrobioną z powłok malarskich i mamy powłokę cynkową o bardzo wysokiej trwałości. Z tym, że mówiąc, że te powłoki są takie trwałe w systemie dupleks, bierzemy pod uwagę, że ta trwałość dalej jest, jeżeli powłoki malarskie zaczną pękać i zaczną schodzić. I mamy wtedy konstrukcję stalową, która wygląda bardzo nieatrakcyjnie. Bo jeżeli macie Państwo widoczną w jednym miejscu powłokę cynkową, a w innych miejscach odpadające powłoki malarskie, to pomimo, że macie świetną ochronę, bo powłoka cynkowa jest jeszcze nienaruszona i dalej chroni, To jednak tak się dzieje, że większość inwestorów nie bardzo lubi konstrukcję, z której ze świetnej w dalszym ciągu powłoki cynkowej odpadają powłoki malarskie.
Czy tak samo jak przy malowaniu mamy tutaj do czynienia z korozją podpowłokową?
Oczywiście powłoki malarskie, bez względu na to, czy są nałożone na stal, czy są nałożone na ocynk, mają dużą przenikalność elektrolitów, czyli wody z różnymi solami. I w tym momencie zaczyna się podpowłokowa korozja cynku, jeszcze niegroźna, bo cynk bardzo mocno nie będzie od razu reagował, ale ta wilgoć wchodzi pod powłoki malarskie i one przestają być dobrze przyczepne do cynku i zaczynają odpadać z naszej konstrukcji.
Czy również ta korozja podpowłokowa może spowodować szybsze niż normalne zużycie powłoki cynkowej?
Tak, zdecydowanie tutaj następuje takie dziwne zjawisko, które się nazywa korozją szczelinową. Jeżeli elektrolity wnikają nam pod lekko już odspojoną powłokę malarską, to w tej szczelinie korozja powłoki cynkowej jest dużo, dużo szybsza niż jakby tych powłok malarskich w tym miejscu nie było. Także jeżeli już nastąpi wstępne zniszczenie powłok malarskich i zacznie nam zachodzić korozja szczelinowa, to wtedy cynk koroduje dużo szybciej.
Czyli dupleks, rozwiązanie idealne, ale
Proszę Państwa, oczywiście, jeżeli idealnie przygotujemy powierzchnię, będziemy mieć idealne warunki do nakładania powłok. Będziemy mieć farby, które świetnie współdziałają z dupleksem. To wtedy będziemy mieć trwałą, kolorową we wszystkich możliwych kolorach, wspaniałą konstrukcję. Ale tak jak we wszystkich stosunkach dwóch partnerów, idealne warunki są bardzo trudne do otrzymania i rzadko występują.
i rzadko występują.
No, skończyliśmy wywiad. Stresujące elementy są za nami.
Tak, swoją drogą bardzo fajny most. Szkoda, że nie ocynkowany.
No ale to wydaje mi się, że nie ma wielkiego problemu, bo jest to rodzaj mostu, który można bardzo łatwo zdemontować, usunąć te wszystkie pozostałości powłok malarskich, korozję, ocynkować i zamontować na nowo.
Jesteśmy do tego gotowi.
Super.
<laughs>